Na, na dzisiejsze spotkanie poprosiliśmy przedstawiciela Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu, pana profesora Jacka Dacha, który przedstawi nam zasady funkcjonowania biogazowni z punktu widzenia naukowego, z punktu widzenia też praktyki, ponieważ Uniwersytet Przyrodniczy w Poznaniu też taką praktykę w budowie biogazowni, przynajmniej we wdrażaniu biogazowni posiada. Jak gdyby harmonogram dzisiejszego spotkania mógłby się przedstawiać następująco, to znaczy przedstawienie tych zagadnień, o których wcześniej mówiłem, czyli funkcjonowania biogazowni przez pana profesora, czyli taki krótki wykład i później będzie możliwość zadawania pytań przez, przez państwa. Jest również z nami dziś, na dzisiejszym spotkaniu przedstawiciel inwestora, czyli przedstawiciel firmy AGRO Duda. Myślę, że to w drugiej części umożliwimy przedstawicielowi firmy AGRO Duda zabranie głosu. No i też po tej części proponuję zadawanie pytań przedstawicielowi inwestora. Czyli na, rozpoczynamy wykładem profesora Jacka Dacha. Po tej części prosimy o zadawanie pytań. Pan profesor Jacek Dach przyjechał na zaproszenie burmistrza na, na dzisiejsze spotkanie. Mówię w sposób obiektywny, chciałby przedstawić zasady funkcjonowania biogazowni.
Bardzo dziękuję. Witam Państwa. Nazywam się Jacek Dach. Jestem, tak w kilku słowach na, na mój temat. Proszę Państwa, jestem kierownikiem największej w Polsce pracowni ekotechnologii zajmującej się badaniami nad biogazem. Z ramienia rektora od pięciu lat jestem członkiem Rektorskiej Rady do spraw budowy biogazowni i właśnie teraz realizujemy takie inwestycje. Ja Państwu zaraz na ten temat też troszkę powiem. W ostatnim czasie, proszę Państwa, również rektor oddelegował mnie jako przedstawiciela świata nauki do konsultacji z nowym ministrem energetyki, panem Tchórzewskim, ponieważ no, Jeśli chodzi o rozwój odnawialnych źródeł energii w Polsce. Zapalono, obecny rząd zapalił bardzo duże zielone światło dla biogazowni, które, które to inwestycje cieszą się poparciem i, i ministra Tchórzewskiego i, i, i wicepremiera Morawieckiego. Ja może zejdę już do konkretów. Otóż, proszę Państwa, przedstawię Państwu, jak wygląda sytuacja w Wielkopolsce, dlaczego uniwersytet w ogóle podjął działania w tym kierunku, że w ciągu dwóch najbliższych miesięcy uruchamiamy pierwszą biogazownię, a potem będziemy budowali następne, z czego to wynika i jak to się to ma do tej naszej sytuacji. Proszę Państwa, do niedawna mój uniwersytet był największym właścicielem ziemskim w Wielkopolsce. Mieliśmy piętnaście tysięcy hektarów. Niedawno było jeszcze dziesięć zakładów doświadczalnych, jedno, jeden z zakładów został sprzedany niedawno. I generalnie, proszę Państwa, jakby to oznacza, że nasz uniwersytet jest bardzo mocno ulokowany w problemach takich codziennych. Nie, nie jesteśmy oderwani od rzeczywistości, tylko różnego rodzaju problemy gospodarcze rolnictwa nas, nas również dotyczą. W tych zakładach doświadczalnych mamy praktycznie każdy rodzaj produkcji zwierzęcej, świński, znaczy trzoda chlewna, bydło, drób, jak również produkcja roślinna, warzywnicza, ogrodnicza, przetwórcza. I proszę Państwa, tak jak powiedziałem, moje laboratorium posiada ponad dwieście różnego rodzaju fermentorów i proszę Państwa, jest, jesteśmy, mamy bardzo duże doświadczenie w fermentacji różnego rodzaju materiałów i rolniczych, i odpadowych i współpracujemy z wieloma, z wieloma biogazowniami w Polsce po to, żeby po prostu rozwiązywać problemy technologiczne, żeby usprawniać proces i żeby było jakby mniej, mniej problemów. Bardzo dużo, proszę Państwa, zajmujemy się również tutaj tą kwestią właśnie przetwarzaniem pofermentu, czyli tego wartościowego nawozu, który powstaje po procesie fermentacji. O, proszę Państwa, to jest Poznań i lokalizacja czterech naszych największych zakładów doświadczalnych w Złotnikach, Przybrodzie, Brodach i Dłoni. I proszę Państwa, w tych czterech zakładach są zrobione studia celowości budowy biogazowni. W Przybrodzie aktualnie dwadzieścia pięć kilometrów od Poznania jest budowana biogazownia. To jest, proszę Państwa, właśnie zdjęcie. Tak stan aktualny prac wygląda. Jak w ogóle, proszę Państwa, jak działa biogazownia? Biogazownia to jest taka, można powiedzieć, wielka krowa, która posiada, posiada te swoje, akurat tutaj mamy dwa żołądki, krowa posiada cztery, ale generalnie chodzi o to, że w temperaturze, tak jak w żołądku krowy, w około czterdziestu stopniach Celsjusza, następuje trawienie tych wszystkich materiałów, materiałów organicznych, które tam możemy włożyć. To są różnego rodzaju kiszonki. Przede wszystkim powinny przez biogazownię przechodzić nawozy organiczne, czyli obornik, gnojowica, pomiot kurzy, dlatego że proces, który zachodzi w środku biogazowni, to jest ten proces fermentacji, jednocześnie dezodoryzuje te odpady. To znaczy to, co my odczuwamy jako smród, to jest tam kilkaset różnych cząsteczek, to jest bardzo dobre pożywienie dla bakterii fermentacyjnych. W związku z tym poferment, który wychodzi z, po, po procesie fermentacji, ma zapach przypominający rozpuszczoną w wiadrze wody tam ziemię ogrodniczą, taki ziemisty zapach. Tu widzicie Państwo obornik, który jest przyszykowany do uruchomienia procesu. Planujemy uruchomić biogazownię na przełomie marca i kwietnia. Potem będziemy szli w kierunku kolejnych, kolejnych inwestycji. I teraz, proszę Państwa, pytanie takie, zresztą ja to pytanie wiele razy dostawałem na różnych spotkaniach. Skąd właśnie jest taki nacisk na inwestycje biogazowe w Uniwersytecie Przyrodniczym w Poznaniu? Proszę Państwa, z kilku powodów. Yy, oczywiście, yy, oczywiście, zwłaszcza w obecnej yy, sytuacji, to, yy, to yy, w sytuacji, kiedy nowy rząd otworzył zielone światło dla yy, bioenergii, a trochę zatrzym-, zapala zielone, czerwone światło dla inwestycji w elektrownię jądrową niedaleko okręgu kaliningradzkiego, to są jakby kwestie polityczne. Natomiast ja się bardziej skupię na tym, co dotyczy nas wszystkich, czyli, proszę Państwa, jakości życia. Ta mapa jest z dwa tysiące ósmego roku, ale niewiele się zmieniło. Proszę Państwa, my w Wielkopolsce jesteśmy Zagłębiem Świńskim. Po czym to poznać? Wystarczy, jak ludzie z południa Polski jadą nad morze w wakacje po żniwach, to po prostu są regiony, gdzie się jedzie przez jeden po prostu ciągły smród. To znaczy, proszę Państwa, ja się zajmuję odorami już od, od, od ponad piętnastu lat. W związku z tym z racji pracy jestem w stanie odróżnić, aha, to śmierdzi gnojowica świńska, to bydlęca, tam znowuż pomiot kurzy. Dla zwykłych mieszkańców to jest po prostu smród.
który, na który składa się około czterysta dwadzieścia różnego rodzaju związków. Proszę Państwa, po prostu z racji tego, że w Wielkopolsce jest bardzo dużo, bardzo rozwinięta, no zobaczcie Państwo, praktycznie rzecz biorąc trzy, prawie pięć razy tyle jest w produkcji świń, co w, Dolno, w województwie dolnośląskim. No po prostu produkowana jest gnojowica, coś z tym trzeba zrobić i generalnie ona jest gromadzona, po czym kilka razy w roku, wiosną, kiedy skończy się zima i można już to wylewać na pola, rolnicy wylewają, potem po żniwach, jesienią. No są to okresy, kiedy no, ludzie, którzy mieszkają obok, to generalnie, generalnie narzekają bardzo mocno. Takie oddziaływanie zapachowe niesie się czasem na kilka kilometrów, ale ponieważ koncentracja, zwłaszcza tutaj w, tej, w tym pasie południowo-zachodnim, jest tak duża, że praktycznie można powiedzieć, że są obszary, znaczy są okresy w roku, gdzie duże obszary Wielkopolski po prostu cuchną odchodami zwierzęcymi. W związku z tym tego, proszę Państwa, problemu nie ma w innych województwach, nie, nie występują tak mocno. Po prostu u nas akurat ta koncentracja produkcji zwierzęcej jest bardzo wysoka. W związku z tym, proszę Państwa, kontrola N I K, raport N I K u z dwa tysiące szóstego roku wprost powiedział, że znaczy minister środowiska został zobowiązany do przygotowania ustawy antyodorowej. Były takie dwie próby, jednak kontrowersje przy tej ustawy, ustawie były na tyle duże, że w zasadzie w tej chwili nie ma norm odorowych. Znaczy nie, nie, nie zostało, nie zostały obie ustawy wdrożone. W związku z tym jedyne normy, które mamy, to są na pewne poszczególne gazy, na amoniak, na siarkowodór i tak dalej. Nie ma, nie ma generalnie jakby ogólnie ustawy antyodorowej. Też, proszę Państwa, nawozy organiczne, te odchody zwierzęce generują emisję metanu. A proszę Państwa, jest też ustawa, znaczy plany, plany Komisji Europejskiej mówią, że być może będzie też to opodatkowane, tak jak teraz jest opodatkowana emisja dwutlenku węgla, więc w związku z tym to jest kolejny powód, dla którego zajęliśmy się właśnie tym biogazem. Jest po prostu bardzo duży nacisk ze strony Urzędu Marszałkowskiego, również są bardzo, bardzo wspiera nas tutaj w tych działaniach Agencja Rynku Rolnego, ta, ta, ta właśnie Wielkopolska.
izby rolnicze. No generalnie po prostu jest duża potrzeba na to, żeby, żeby te biogazownie w Wielkopolsce były, były budowane. A żeby były budowane, to muszą być nowoczesne, muszą być, e, muszą być efektywne, opłacalne e, i dlatego, e, dlatego na przykład nie możemy bezpośrednio importować rozwiązań z Niemiec, bo e, oni mają za ten tak zwany zielony prąd płacony po prostu prawie trzy razy więcej niż w Polsce. I teraz, proszę Państwa, no właśnie, tu macie Państwo na zdjęciu najdoskonalszą biogazownię, jaką wymyśliła natura. Taka krowa, ona jest w stanie wyprodukować biogazu prawie tyle, ile sama ma objętości dziennie.